Boże, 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 ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. No nie, nie wiem, o co tu chodzi, k***a, to pierdolę Akali. Legit, k***a, najgorszą Akali. Kurwa, what? Tak wygląda mecz history, a to jest napalony X X L. Do, do, do dna, widzowie, do dna. Jest, k***a! Jak ja go Star, jest! Ty, k***a. Jo, kliknęło mi się coś na telefonie. Ten mi się, po, połączenie alarmowe mi się kliknęło na telefonie, nagle takie. Jo, ale co jest grane? What the fuck? Ty, normalnie zaczął tak. Taka syrena zaczęła się włączać na telefonie. Jo, pier... co jest? O kurwa. Ale dziwnie. No dobra, widzę, zaczynamy przedłużany. Tak myślę, do osiemnastej posiedzimy i, i jutro z powrotem. Siemano wszystkim, elo. Elo, siemano, witam, to ja. Witam, witam. Siemano, to ja jestem. Czy tak do osiemnastej już posiedzimy na przedłużanym i jutro coś, coś nie wiem. Dawaj, dawaj, gramy. Dobra, chwila, bo ja rano wstałem i widziałem, że znowu koleżaneczka nie ma streama. I mnie to tak rozdala. <laughs> Jest stream, jest stream. Dlaczego wczoraj streama nie było? Kuźwa, reklama Calvina. Masz wie... Bo to jest najlepszy tytuł, jaki możesz... Patrz, Twitch, Tracker, Mamon. Nie ma lepszego tytułu streama niż ten. Mamon, pa. Wchodzisz tutaj, streams. Że, no, mówisz tak, o dobra, to weźmie sobie tu stąd.
Czekajcie, tu coś ma?
Urodzinki, rankedziki, Lost Ark, no widzisz, ch**.
Mm.
No i cofasz. No mówisz, dobra, dobra, to może tutaj jakieś fajne. Siłka wbijać, kochani, Liga Legend, potem T F T, no do ci... No to jednak tak patrzysz, patrzysz, może tu. O. Jacek, Daniel Makowczyk i Kamilek.
O kurde.
<laughs> Dobra, to nie. A może tutaj? Challenge do Silvera, no widzisz, tak, no to jest najlepszy tu, jaki Mamonowi się uda. O, they say I gotta learn, but nobody is here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? <laughs> O, o, ten jest dobry, pyk. Ten jest dobry akurat. Tylko nie wiem, czy mi się zmieści. No nie, nie zmieści mi się. No i ten, ten jest dobry, widzisz? They say I gotta learn. ósmy august, no, no to w takim razie niech będzie, no to tutaj. O, learn how to see, learn how to feel, learn how to know, learn how to let it go. <laughs> Nieważne, że solo, ważne, że jest kolo, o. Go to, nieważne. Dobra, mamy, nieważne, że solo, ważny jest kolo. No, i git, pyk. O, jest, skroił się Hubson. <laughs> Napisałem tak: dzisiaj zacząłem przedłużany, wpadać codziennie od dziesiątej do osiemnastej, pany. Na dwa jeden trzy siedem podam dalej streamuję w Wilczych Gaciach. I chłop napisał tak: ale przedłużany to nie powinien być cały czas? Jaki to ma sens, jak ty i tak codziennie robisz od dziesiątej do osiemnastej? Nie skumał, nie skumał, nie załapał, nie załapał joke'a chyba. Proszę bardzo. Mamy go, złapany, złapany, łapka w górę. Złapany, dał się złapać, ja pierdzielę. Kur... Źle się czuję, nie? Ka chory jestem, ale dam radę, wytrzymam. Streama trzeba zrobić przedłużanego do osiemnastej. Rel? Rel! Dobra, pra parę winków, mamy znowu tysiąc punktów. Da, co mówił o mnie Ogurin? Co mówił o mnie Ogurin?
Is that Red Kane again? I played against this guy on my main yesterday. He was surprisingly good.
Ha!
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże! Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę! O kurwa! Ja pierdolę, nie wierzę! Co? Co? K***a? Słyszeliście to? Zrób Tomek, rób z tego alert! Ja pierdolę po batonika! O Boże! K***a, ej! Agurin powiedział, że jest surprisingly good. Wiesz, to jest Agurin? Ja pierdzielę. Witam. Mam problem, nie potrafię wyjść z diamenta jakiejś rady. To, tą grę oglądałem. I tu zintowali, no. I on pisał, że jest y, midgap chyba. <laughs> Doran Blade. <laughs> Ale to dobre, ty. Dobrze pomyślałeś na Sylasa. Na Galio to by było dobre, w sumie na Sylasa nie wiem, nie, na Sylasa chyba jednak nie. Ale na Galio bardzo dobre. I tu w ogóle, a R grasz, no to git, to, to powinieneś grać A R właśnie, też tak to wydawało. Ty bez kitu jesteś trollowany? Jesteś jak Wysocki trochę chyba. Ocena zagrywki została wykupiona.
No dobra, zostawił, to nie mam szans na tego killa już. Ale jeszcze nie zostawił.
To znaczy J D, Jungle Difference.
Dobra. To trzeba przefleszować, stunujemy. Dobra, zaraz.
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. Flash, no. Kurwa no, dwa H P.
Quando sono solo e sono all'orizzonte mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole.
Właśnie. Boże, ja pierdolę, no. Ja ten powinien w niego wejść.
Se non ci sei tu comunque con me su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso.
Ja pierdolę. Ty kur... <laughs> Ja pierdolę, to było patologiczni ludzi, kurwa.
Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada.
Jestem dead. Nie, to jest pojebane, da się grać, no. Co ten ludzi jest tak kurwa O P, no ja... Ja teraz próbuję tepnąć, nie? Ten teraz próbuję tam rotować, nie rotuje, więc jest szansa.
Con te partirò paesi che non ho mai veduto e vissuto con te.
Czemu też nie bijemy? No, to jest F. Jungle Diff.
Adesso sì li vivrò con te.
Nie, prawda jest taka, że ten Darius to niedużo zrobił, jak coś takiego. A my nie musimy tego robić, chyba.
Partirò.
Su navi per mari, e io lo so, no, no, non esistono più, con te io rivivrò.
No nie, nie wiem, o co tu chodzi, kurwa, to pierdolą Akali. Legit, kurwa, najgorszą Akali. Kurwa, what? Dymek tu, e tam i leci z tym Lee Sinem.
Quando sei lontana sogno all'orizzonte mancano le parole.
No kurwa, daj wizję, chłopie! Jasny chuj, tepuje się u mnie ziomek, ty.
Perché sì, lo so che sei con me, con me, con mia luna tu sembri lume.
Nie, serio, ten chłopiec tak chuj na tej Akali, Boże święty.
Nel mio cielo tu sei qui con me, con me, con me, con me. Con te partirò.
Czemu ten Jax szedł w Aatroxa, kurwa? What? Why would you go Aatrox?
Paesi
Ja p***, co kurwa? What?
che non ho mai veduto e vissuto con te.
Co jest kurwa? Ja cię pierdolę. Należy pójść tutaj szukać.
Adesso ti rivivrò con te.
Gdzie jest Jax?
Partirò
Oczywiście stary, tak chujowy tym Jaxem.
su navi per mari, e io lo so, no, no, non esistono più.
Gdzie jest kurwa Jax? No nie wiem, niedopierdolony stary. Ty kurwa jebana, kurwa ty.
Con te io rivivrò, con te partirò.
Pierdolony, no nie wiem no. Kuźwa. No zabij go! Nie! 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 Ten dead. Ja p***, nie wiem. Błagam, kurwa. Ja pierdolę, no. No nie mogę się do końca Heralda robić, kurwa, ja mam jeden pięć, Boże! Ja pierdolę. No. Ta gdzie się kaszana. No. No kurwa.
Był na Lwowie młodszy Bajtek, czort Rasputin, bestia taka. Czasem kręcił kawę stanem i to bez handszpaka.
Patrz gdzie. Stary, dev baza, kurwa, co on robi tam? Czemu, kurwa? What? Kurwa, co? Ja pierdolę, no tutaj wali kup przez tego Warda, no.
Ja pier... to po prostu wali Q przez Warda. Why, why you didn't Q pink ward? Pier... Nie dogadamy się, no nie dogadamy się, no nie dogadamy się, go F F. Dobra, nie go F F. Ja, R K nie zdążyła skastować nawet. Ersin, k***a Ersin, oddawaj punkty! No, spoko, jestem głupi, jestem głupi, a ty jesteś zbanowany. No i widzisz, takie jest życie. Żeś potem się k***a, wielki mędrce nie, nie pytał o top trzy na dżunglę, debilu. Wypierdalaj. Syba, no mam, jak ktoś jest niemiły, to i tak zostaje bana, nie masz czy nie.
Chory bez muzyki, to już są moje tiki.
Nie jesteśmy kumplami, żeby mi tak pisał, no niestety, no takie życie.
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam melodyjki.
Co kur...
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam linijki.
What?
Jaką muzę w głowie ma H D, no ej, chory bez muzyki, to już są moje tiki.
Nie mogę się... Jak nie mogliśmy go tam zabić?
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam melodyjki.
Jak nie mogliśmy go tam zabić? Pewnie, że mogliśmy.
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam linijki. Jaką muzę w głowie ma H D, czasami bez powodu
Ja p... no one shot, dobra, nie wiem, kurwa! Popier... mnie! Je... Ersin, kurwa! Rundownuje dwie gry, kurwa! zero siedem robi jeden v jeden!
bez powodu piszczę jakiś pies.
Kurwa, i dostaje topa na tą kurwę i mi łażą ty po tower, no popierdoli mnie, a mój dżungler, kurwa, ma wylew!
A D H D mam przed nazwiskiem, brak kontroli mam przed przyciskiem. Ze ślicznym pyskiem mojego nad mrogowiskiem. Kiedyś moja niania pomyliła kasety Volcanoga z South Parkiem.
No kurwa!
Serio? Dajcie kwiaty dla tej kobiety, bo wtedy coś się stało z Oskarkiem.
Czy jest lepsze topienie od Bruce'a? Tutaj akurat myślę, że tak.
A D H D, pokolenie Jetix, Disney X D, wierz mi baby, widzę to w cztery K, baby, widzę to w H D, dorosłe Jestem dobry tak miał mój tato, dorosłe następne lato.
Kurwa mać. Pertę zrobił, kurwa! Dwie gry na tą zero siedem do kurwa! Dwie gry na tą zero siedem, no!
Ktoś prosi mnie chociaż za to, że chory bez muzyki, to już są moje tiki.
Alois i Zbyro. Błagam, kurwa, wyciągnijcie mnie z tego, chłopaki, wy jesteście dobrzy.
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam melodyjki. Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam linijki. Jaką muzę w głowie ma H D, chory bez muzyki, to już są moje tiki.
What? Okej, bez flasha.
Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam melodyjki. Ona widzi we mnie A D H D, ja w głowie mam linijki.
Queen.
Jaką muzę w głowie ma H D.
Wstałem, by nastawić pranie, osobno kolory, osobno białe.
Kuźwa.
Zbieram dziesięć
Jadymy. Dobra, piję to, piję to. Napalony X X L, on k***a czekał na sytuację, gdy będzie jeden osiem. jeden osiem, napalony X X L, czekał na tą sytuację. Tu kofeiny chyba nie ma, ale argina, cynk, kurwa, suplement diety w płynie o smaku winogrowo-jabłkowym. Walę napalonego X X L, no kurwa, no lepszego Angla nie ma, jest jeden osiem. Piję to. Jak stanie na streamie, to powiem tak, no kurwa, zdziwię się. Piję to. Wielki test napalonego. Patrz. Tak wygląda mecz history, a to jest napalony X X L. Do, do, do dna, widzowie, do dna.
Mierza.
Wypiłem to.
Mam pytanie.
No.
Jakbym była w ciąży, co nie?
No.
Bym miała taką sytuację, że albo ja przeżyję, albo dziecko i by się ciebie spytali, czy chcesz, żeby uratowali mnie, czy dziecko, to co byś wybrał?
No ciebie.
Czemu pijesz napalonego X X L?
Wyjebałem osiem gier z rzędu!
To będzie ci stał penis.
Nie będzie mi stał.
Pokaż, daj łyka.
Smakuje jak gówno. Ta, wiesz teraz ci siusiak stanie? Jak odpowiedzi się spodziewałaś? Myślałaś, że co, że uratuje dziecko? Serio? A co, co byś chciała, żebym uratował?
No mnie.
No to powiedziałem, że cię uratuję, no.
No i plop.
Dziecko co najwyżej drugie zrespimy, nie? Nie, nie czuję, że ten napalony X X L coś mi pomógł, szczerze mówiąc. Siurek ani, siurek ani drgnął, kofeiny w tym nie było, to po co to jest? Ja ale nie, kuźwa, nie! <laughs> Ja pier... misklik. Ja gratuluję mózgu. Kripa go. Jest dobre. Ja ale no po co? Znowu f***ol. O Boże. Nie... Uff. X D. Ja no akurat sztandar zniknął, no tylko ja mogę być tak unlucky, naprawdę. Ten już awczy, masz ku... porta za living. Boże, co za kurwa, no ty kur... ty kur... ty kur... ty frajerze, konfidencie p***ny mat, o w kordu, ty kurwo! Poland dog, ty kurwo jeba, pier... kurwo, co za śmieć, pier... kurwo, no jak to jest możliwe, no solo w grę p***lił. Nie kończę streama, póki chce się grać, aż nie będzie na zero, bo już na plus to nie wymagam dzisiaj być. Tak ty man nie masz. Boże święty, to znowu jest co to kurwa, nie wiem, no to by dobrze grała, no dlaczego, no why? Kurwa, no przecież nie miałaś many, to jest kurwa, no to ona zaengage'owała i nie wiesz, że miała many. No, no, no dawaj tym rakanem, kurwa. Teraz fleszujesz, kurwa, teraz fleszuję. Boże święty, kurwa, doomed jestem, nie żyję, nie, kurwa, go F F to. Gdzie jest kurwa Raka? Przecież on biegł obok nas! No nie, teraz to mnie po zaraz chyba. Kurwa, no gdzie ty jesteś? Kurwa, where are you? Co jest grane? No nie, ja muszę, ja muszę obejrzeć repa. No przecież on biegł tu z nami, tu w tym miejscu był Rakan. Kurwa. I gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja p***dolę, no za tym k***a. Gdzie on k***a jest? Taki gówniak to był! Dawaj repa, już! Jak tu już Kazus nie pomoże przy trzy trzynaście, to ja nie wróżę zbyt dużej przyszłości.
Execute. Pano! Gdzie jesteście, k***a? Gdzie jesteście, kur... Where are you? Where are you guys? Jest, k***a! Jak ja go samorca, jest! Jest, k***a! Przełamany lose streak! Jest, k***a! Jest! Zobaczcie to raz jeszcze! Ja p***ole! Jak jankos na worcach! Jest, k***a, jest! Kurwa, jest! Utrzymajmy tą przewagę! Utrzymajmy tą przewagę! Jest! Kurwa, jest!